Słuchajcie, te naście lat na scenie w różnych miejscach i różnych konfiguracjach to jest też naście lat, przez które ja się otaczam ludźmi, którzy są dużo zdolniejsi ode mnie, żeby trochę maskowali te wszystkie niedogodności. Judyta Wilgocka. To jest druga piosenka, którą zagrałem wtedy w tym Toruniu solo. Ale też pierwsza festiwalowa, którą zagraliśmy z Judytą, dość feralna, bo sobie wtedy kupiłem nową gitarę i nie wiedziałem jeszcze, jak ją się obsługuje i włączyłem tuner i w związku z tym odciąłem prąd od gitary i graliśmy a cappella. No z takim sukcesem, że dostaliśmy wyróżnienie wtedy na poetyckiej stajni bez tej gitary, więc to może ona do niczego tu nie jest potrzebna. Patrzę na świat z nawyku, więc to nie od narkotyków. Mam czerwone oczy doświadczalnych królików. Wstałem właśnie od stołu, więc to nie z mozołu. Mam zaciśnięte wargi zgłodniałych Mongołów. Słucham nie słów, lecz dźwięków, więc nie z myśli fermentu. Mam odstające uszy naiwnych konfidentów. Wszędzie węszę bandytów, więc nie dla kolorytu. Mam typowy cień nosa skrzywdzonych semitów. Widzę kształt rzeczy w ich sensie istotnym i to mnie czyni wielkim oraz jednokrotnym w odróżnieniu od was, którzy państwo wybaczą. Jesteście wierszem idioty odbitym na powielaczu. Jesteście wierszem idioty odbitym na powielaczu. Dosyć sztywną mam szyję, I dlatego wciąż żyję, że polityka dla mnie to w krysztale pomyję. Umysł mam twardy jak łokcie, więc mnie za to nie kopcie, że rewolucja dla mnie to czerwone paznokcie. Wrażliwym jest jak membrana, zatem w wieczór i z rana trzęsę się jak śledziona, z węgorza wyrwana. Zagłady świata się boję, więc dla poprawy nastroju wrzeszczę jak dziecko w ciemnym, zamknięte pokoju. Ja bardziej niż wy jeszcze krztuszę się i duszę. Ja częściej niż wy jeszcze żyć nie chcę, a muszę. Ale tknąć się nikomu nie dam i dlatego, gdy trzeba będzie, sam odbiorę światu Witkacego.